Lech Poznań pożegnał się z marzeniami o Lidze Mistrzów, natomiast cały czas Kolejorz jest w grze o te drugie, najbardziej elitarne rozgrywki, a więc walczy o fazę ligową Ligi Europy. Cześć, dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Widzimy się i słyszymy na dwa dni przed tą rywalizacją Mistrza Polski z belgijskim Genkiem. Dziś sobie pogadamy o tym, co się może wydarzyć w czwartek wieczorem przy Bułgarskiej, czy warto się Belgów obawiać i dwa słówka na temat, co to jest za rywal, plus też jak zagra zespół trenera Nielsa Frederiksena. Zanim jednak rozpoczniemy na dobre i wejdziemy w te klimaty poznańsko-belgijskie, serdeczna prośba o zostawienie łapki w górze pod filmem, subskrypcji kanału, a także zachęcam wszystkich do wsparcia mojej twórczości. Cała oferta wsparcia, jeżeli chodzi o Tipply czy też Patronite, na dole pod tym materiałem. Teraz przejdźmy do rzeczy i pomówmy sobie troszkę na temat obecnej dyspozycji Kolejorza, która generalnie daje wiele do życzenia. Pamiętamy doskonale, Lech tylko zremisował z Koroną w miniony weekend, remisując właśnie jeden do jednego po naprawdę mocno średniej grze, zwłaszcza jeżeli chodzi o zachowania w defensywie. To był kolejny mecz, gdzie Kolejorz daruje bramki rywalom, kiedy gra średnio z tyłu. Przy czym też no, w takim kamieniem w bucie są absolutne błędy indywidualne. Mowa chociażby o tym zachowaniu Mateusza Skrzypczaka, który no, gdzieś wdał się w taki niepotrzebny drybling, piłkę stracił i bezlitośnie wykorzystał to Dawid Błanik. Natomiast takich meczów Lecha w tym sezonie, który dopiero się rozpoczął, było trochę, gdzie Lech nie potrafił grać z tyłu, bo to były naprawdę duże błędy w tym meczu z Lechią Gdańsk, ostatecznie wygranym cztery do trzech, czy też na początek rywalizacji ligowej, kiedy Lech przegrał u siebie z Cracovią cztery do jednego. Wówczas również oglądaliśmy duże błędy indywidualne Lecha z tyłu, gdzie wiele rzeczy się nie zgadzało, natomiast wydawało się jednak, że ten zespół wyjdzie na prostą. Jeżeli chodzi gdzieś o zachowania Lecha z tyłu, no to naprawdę może być problem w kontekście tych rywalizacji w Europie, gdzie wydaje mi się, że belgijski Genk no, będzie jeszcze bardziej mógł to wykorzystać niż chociażby Korona Kielce. Natomiast słówko na temat Belgów, czy warto się ich obawiać, czy to jest zespół z naszej półki, czy jednak poza zasięgiem, biorąc pod uwagę chociażby wycenę kadry. No więc wydaje się, że to może być rywal pokroju Crveny Zvezda, więc ekipy, która poradziła sobie dosyć łatwo z Lechem, ogrywając mistrza Polski na jego terenie trzy do jednego, potem z kolei remisując na serbskiej Marakanie. Generalnie Genk zajął w tamtym sezonie w lidze belgijskiej miejsce szóste po fazie zasadniczej, natomiast w fazie play-off w tej grupie mistrzowskiej zajął miejsce trzecie, które zostało premiowane grą na etapie czwartej rundy eliminacji Ligi Europy. Co oczywiście oznacza wprost, że Genk rozpoczyna w ogóle europejskie granie właśnie od tego dwumeczu z Lechem Poznań, czyli jest dotąd po czterech spotkaniach w lidze i tyle. Nie grał meczu w Europie w odróżnieniu od zespołu Mistrza Polski. Oczywiście my chcielibyśmy się znaleźć na lokacie ósmej, gdzie są obecnie Belgowie, który właśnie oznacza duże rzeczy, a więc między innymi start mistrza tego kraju w fazie ligowej Ligi Mistrzów, drugiego zespołu w eliminacjach Champions League, no i trzeci zespół, który jest bardzo wysoko w tych eliminacjach Ligi Europy. Natomiast jeżeli chodzi o sam Genk, to jest absolutnie zespół, no patrząc chociażby na wycenę kadry, e, gdzieś poza, powiedziałbym, zasięgiem kolejorza, gdyż chociażby sama kadra wyceniana jest na ponad sto pięćdziesiąt milionów euro. Dla porównania zespół trenera Nielsa Frederiksena łącznie kosztuje około czterdzieści. Wiadomo, że kasa generalnie nie gra, natomiast warto się przyjrzeć chociażby najciekawszym i najdroższym zawodnikom czwartkowego rywala. Przede wszystkim piłkarz, na którego warto zwrócić uwagę, to jest Hyun Gyu Oh, siedemnastokrotny reprezentant Korei Południowej, napastnik, który gra regularnie w drużynie z Belgii. Do tego też na pewno jego rywal w walce o skład, a więc Tolu Arokodare. To jest czterokrotny reprezentant Nigerii, mający kapitalne warunki fizyczne, blisko dwa metry wzrostu. I co ciekawe też zawodnik, który gra w tym sezonie regularnie, bo wybiegł w czterech meczach, natomiast za każdym razem pojawiał się z ławki. To jest taki żelazny rezerwowy, który zawsze ma gdzieś tutaj wejść, dać impuls, zrobić różnicę, a w tym sezonie raz wpisał się na listę strzelców. Do tego też trzeci zawodnik, na którego warto zwrócić uwagę i który może zrobić różnicę w tym dwumeczu z Lechem Poznań, to jest Zakaria El Kouahdi, piłkarz, który no, ma zarówno paszport belgijski, jak i Maroka. Natomiast wydaje mi się, że może być absolutnie game changerem w tej rywalizacji z Kolejorzem, gdyż to jest prawobrońca, gra bardzo ofensywnie, troszkę przypomina swoim stylem gry Joela Pereira, tylko bardzo często w miejsce tego, żeby schodzić do środka i poszukać wrzutki, on raczej szuka strzału, gra wybitnie ofensywnie, dość powiedzieć, że w formacji ataku, kiedy zespół Genk no właśnie prowadzi atak pozycyjny, to jest taki ukryty skrzydłowy, rozgrywający, który zresztą niemalże w pojedynkę załatwił ostatniego w, przeciwnika w lidze belgijskiej w minionej kolejce, gdyż Genk wygrał z Leuven dwa do jednego. No i właśnie ten zawodnik, a więc piłkarz, na którego warto zwrócić uwagę, El Kouahdi, zanotował dwie bramki. Szkoleniowcem rywala Lecha Poznań jest Thorsten Fink, trener, którego możemy kojarzyć chociażby z pracy w F C Basel, H S V, Austrii Wiedeń, Vissel Kobe czy właśnie Genku. Prowadzi tę ekipę od początku poprzedniego sezonu, więc rozgrywki dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Wówczas udało się wywalczyć mocną trzecią lokatę i zapewnić sobie grę w Europie, no bo doskonale wiem, jaka jest formuła, więc przegrany tego dwumeczu będzie grał na etapie fazy ligowej Ligi Konferencji, co generalnie może się z perspektywy Lecha wydarzyć. Co więcej, to jest jedyny polski zespół, mowa o Lechu Poznań, który jest pewny awansu do fazy ligowej europejskich pucharów. Kolejorz zapewnił sobie to po dwumeczu z Breidablikiem, a więc no, zrobił to samo, co zrobiła Jagiellonia Białystok w poprzednim sezonie jako mistrz Polski, wygrywając pierwszy europejski dwumecz na etapie drugiej rundy eliminacji Ligi Mistrzów. Wiadomo jednak, jak jest, my jako trzynasta liga obecnie no nie zadowalamy się tym, żeby nasz mistrz grał na etapie fazy ligowej Ligi Konferencji i traktujemy te rozgrywki jako taki plan absolutny minimum, mając jednak świadomość, że w tych rozgrywkach dobrze się czujemy, no bo nie muszę przypominać, jak wyglądają wyniki polskich klubów właśnie w tych rozgrywkach, a więc ćwierćfinał wywalczony przez Jagiellonię Białystok czy Legię Warszawa w tamtym sezonie, no i ta rewelacyjna kampania Kolejorza, więc również ćwierćfinał w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim, gdzie za występy Lecha Poznań odpowiadał John van der Brom. Zerknąłem sobie z ciekawości na Genk i w ogóle też specyfikę Ligi Belgijskiej pod kątem transferów, żeby sobie porównać pewne rzeczy i dość powiedzieć, że tutaj Genk przeprowadza bardzo ciekawą politykę transferową, ponieważ biorąc pod uwagę to lato, oni sprowadzają zawodników perspektywicznych, interesujących, natomiast nie wydają gigantycznej kasy. A pewnie mogliby, biorąc pod uwagę swoją pozycję w Europie, no i gdzieś możliwą kasę do zainwestowania. Natomiast jeżeli chodzi o zakupy w tego lata, to Genk ściągnął między innymi bramkarza z Ligi Austriackiej, a więc Tobiasa Laulala. Wydano za niego ponad trzy miliony euro, do tego też Dan Heymans ściągnięty za trzy miliony euro, więc bardzo podobna kwota co w przypadku golkipera. I tutaj mówimy o takich wzmocnieniach do drużyny, zawodnikach, którzy grają od początku regularnie. Do tego też ściągnięty, w zasadzie wykupiony Japończyk, a więc Ayumu Yokoyama, który został ściągnięty z Birmingham za trzy miliony euro. No i też Junya Ito, to jest piłkarz, który występował przed laty już w Genku. Po trzech latach wrócił ze Stade Reims, po tym kiedy jego zespół spadł z Ligi Francuskiej. Generalnie tak patrząc, wydaje mi się, że tutaj Belgia, i to chyba nie jest taki nieoczywisty wniosek, to jest taki mega korytarz pod kątem transferu do mocnej ligi. Mówię o tym, że często zawodnicy Ligi Belgijskiej mają taką łatwość, jeżeli chodzi o transfer, chociażby do Premier League, ponieważ ta liga, podobnie jak Liga Holenderska, jest bardzo mocno penetrowana przez gigantów europejskiego futbolu i to na przykład pokazuje okienko dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Mowa o lecie, o tym, co wydarzyło się dwanaście miesięcy temu z perspektywy Genku, który zdołał spieniężyć, a trzech zawodników, każdy z nich kosztował mniej więcej dwadzieścia milionów euro, bo jak w tej chwili zresztą widzicie, tak wyglądały te transfery wychodzące i tutaj naprawdę kupa kasy zarobiona przez czwartkowego rywala Lecha Poznań wówczas, bo to jest przede wszystkim sprzedaż Bilala Al-Kanousiego, który odszedł do Leicester City za dwadzieścia dwa i pół miliona euro. To też jest odejście zdolnego, ciekawego bramkarza Mike'a Pendersa, o którym mówi się, że to może być nowy Thibaut Courtois. No i też Mike Tresor, to jest piłkarz, który został ściągnięty przez Burnley, który wyłożyło za niego osiemnaście milionów euro, więc tutaj mówimy o gigantycznej kasie, około sześćdziesiąt milionów, które zarobił Genk tamtego lata na trzech piłkarzach, a więc to jest kwota absolutnie kosmiczna, to są jakieś Himalaje finansowe z perspektywy polskiej ligi. No i też to nam mówi wiele w kontekście tego, ile jeszcze musimy tutaj zbierać i w którą stronę musimy iść, jeżeli chodzi o ranking UEFA. Przypomnijmy tylko, że Polska jest na lokacie trzynastej, Belgia na miejscu ósmym, no i cały czas walczymy o to, żeby przede wszystkim znaleźć się na miejscu dziesiątym, co daje oczywiście awans mistrza Polski z automatu do fazy ligowej Ligi Mistrzów, natomiast chociażby te transfery, kaliber tych ruchów pokazuje, ile nam jako Polsce jeszcze brakuje.
No i teraz pytanie fundamentalne, już tak typowo patrząc z perspektywy mistrza Polski, w jakim składzie wybiegnie zespół Kolejorza i na kogo postawi Niels Frederiksen. Dokonałem kilku korekt względem spotkania z Koroną Kielce, bo wydaje mi się, że zarówno Gurgul, jak i Lisman pokazali, że na moment obecny nie zasługują na pierwszy skład Kolejorza i tak to może wyglądać. Jak w tej chwili widzicie, to są takie moje wybory, a więc gdzieś tutaj próba wizualizacji tego, co może się wydarzyć już w czwartek, a więc w bramce Bartosz Mrozek, jeżeli chodzi o linię obrony, to jest Joel Pereira, Mateusz Skrzypczak, Antonio Milic czy João Moutinho, wydaje mi się, że podstawowy wybór. Natomiast chciałbym się zatrzymać przy tej linii obrony, a konkretnie jeżeli chodzi o pozycję stoperów, bo w ten duet, a więc Skrzypczak-Milic, wybiegał w ostatnich czterech meczach Kolejorza, czyli to były rywalizacje z Górnikiem Zabrze, dwumecz z Crveną Zvezdą, a także spotkanie z Koroną Kielce. No i na te cztery mecze tylko jedno zakończyło się zwycięstwem Kolejorza. Co więcej, Lech nie był w stanie zachować czystego konta w żadnym z tych czterech spotkań, co po pierwsze pokazuje gdzieś no, te problemy z tyłu, jeżeli chodzi o szczelność, plus też wydaje mi się, że to jest taki czas na pewną korektę i ewentualną zmianę. Nie wiem jednak, czy Niels Frederiksen dokona takiego odważnego kroku, bo być może będzie mógł postawić na Alexa Douglasa. Tego jeszcze nie wiemy, w jakim zdrowiu dyspozycji jest Szwed. Do tego też pytanie fundamentalne, a więc co z przyszłością Bartosza Salomona, który w ostatnim spotkaniu z Koroną Kielce siedział na ławce rezerwowych. Także tutaj przy okazji tego składu, no tak trochę z braku laku i innych alternatyw dałem ten duet Skrzypczak-Milić, natomiast nie mam takiej pewności wynikającej z tego, że ci zawodnicy zagrają dobrze, poprawnie i będą w stanie gdzieś wytrzymać ten napór belgijskiej ekipy. Natomiast wracając do składu, jeżeli chodzi o drugą linię, no tak jak w tej chwili widzicie, wydaje mi się, że tutaj chyba nie ma specjalnie też pola, pola manewru, a więc Leo Bengtsson, Gisli Thordarson, Antoni Kozubal i z lewej strony Luis Palma, wyżej wracający do zdrowia Filip Jagiełło, no i z przodu oczywiście Mikel Isza, który ponownie jak, podobnie jak kilka dni temu z Koroną, będzie miał niewątpliwą okazję do zdobycia swojego gola numer sto w koszulce Kolejorza. Tak z grubsza oceniając gdzieś szanse Lecha, no ja nie jestem optymistą, wydaje mi się, że to mogą być bardzo trudne rywalizacje, natomiast z perspektywy tylko rankingowej warto tylko przypomnieć, że za każdym razem, zarówno u siebie, jak i w tym meczu rewanżowym, trzeba walczyć o dobre wyniki. Nawet jeżeli Lech odpadnie i przegra ten dwumecz, no to chciałbym zobaczyć taką dużą wolę walki, mega charakter, niezłomność i nawet jeżeli odpukać Lech Poznań przegra wysoko w tym pierwszym meczu, no to niech ten rewanż będzie dobry w wykonaniu Kolejorza i niech tam w Belgii Lech gra o dobry wynik, ponieważ wszyscy grają do jednej bramki w Europie, walcząc o te cenne punkty rankingowe UEFA. Natomiast wiadomo, że nie ma co się smucić i rozważać tych historii, powiedziałbym, alternatywnych. Cała naprzód, wielka wiara w zespół Mistrza Polski w walce o fazę ligową Ligi Europy. Z Ligą Mistrzów się nie udało, natomiast bardzo chcemy chociażby sięgnąć tych drugich najbardziej elitarnych rozgrywek.
Bo wydaje mi się, że jako polska piłka zasługujemy na to, żeby mistrz Polski grał chociażby na etapie fazy ligowej Ligi Europy. Jeżeli chodzi o pozostałe kluby, to oczywiście na dniach pojawią się takie materiały zapowiedziowe, a więc co warto wiedzieć przed rywalizacją Legii Warszawa, Rakowa Częstochowa, a także Jagiellonii Białystok. Ja nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Oczywiście odsyłam do innych formatów, zachęcam do form wsparcia mojego kanału. Pozdrawiam i do zobaczenia.